Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, takie mało teraz wrzutka, mało e, patriotyczna i probojowa, ale e, słuchajcie, takie spostrzeżenie mam w związku z powszechną mobilizacją na Ukrainie. Spostrzeżenie wygląda tak. E, moi drodzy, e, jak się zaczyna wojna, to kończą się feminobolszewizmy, tak? Jakoś e, nie ma szału i po prostu kobiety nie, nie pędzą na łeb na szyję po to, żeby bronić swojego kraju, tylko wypychają swoich facetów, żeby to robili. E, tak. Zwróćcie uwagę, jak będą się zachowywać feminobolszewiczki w naszym kraju w związku z tym tematem. To tak ku uwadze. A teraz y, taka legenda się pojawiła, słuchajcie, w, w mediach, w bańce informacyjnej, że niejaka y, Miss, nie pamiętam jej imienia i nazwiska, Miss Ukrainy, y, dołączyła do armii i są takie zdjęcia, jak pozuje z karabinkiem. Moi drodzy, trochę mi to śmierdzi, ponieważ to, jak jest ubrana i w co jest wyposażona, to bardziej mi wygląda na jakąś zabawę w A S G, a nie w prawdziwą, w prawdziwą obronę czegokolwiek, tak? Po pierwsze, jak sobie obejrzycie, jakiego sprzętu używa głównie armia ukraińska oraz obrona terytorialna ukraińska, to oni używają, słuchajcie, karabinków z rodziny A K. Najprawdopodobniej na amunicję rosyjską siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć, a owa gwiazda Instagrama pozuje z karabinkiem wyglądającym na produkcji amerykańskiej coś w rodzaju A R piętnaście na kam-, na amunicję pięć pięćdziesiąt sześć NATO, która uważam osobiście jest kiepsko i ciężko dostępna obecnie na Ukrainie. Zatem mam poważne wątpliwości, czy to nie jest głównie walka na polu propagandowym szanownej pani Miss. Jeśli coś wiecie na ten temat, bo ja nie mogę znaleźć żadnych potwierdzonych wiadomości na ten temat, to piszcie w komentarzach, bo jestem bardzo ciekaw.